Dobra, odpalaj to, kurwa.
Chodzisz. Dobra. Jest git, wszystko git. No co? Tutaj jest lekko po tego.
Kurwa, nie tłumacz się jak Wysocki.
No dobra, no ale kurwa chcę przedstawić sytuację.
Oglądaj. To po filmie.
To rzeczy z gotowania są. Dobra, tutaj to kurwa jest trochę <laughs> na podłodze. <laughs> A kurwa, co to? 300? No tragedii nie ma.
Co, to już koniec, kurwa? Ja pierdolę, ale czysto.
No właśnie. Dobrze, kurwa.
<laughs> No co to nawet? Widzę, romantyczna kolacja była rozstawiona. Nie da się, kurwa. Tu nie istnieje woda, kurwa. Środki czyszczące? Dezynfekujące pewnie są, kurwa, chlane, człowieku, bo mają alkohol, nie mogą się zmarnować na jakieś czyszczenie.
No co, no kurwa.
Ty, ale nie.
Naprawdę jest tak źle?
Okej, może nie masz takiego syfu, ale mnie nic tak nie wkurwia, jak pierdolony burdel na podłodze, bo to się nie da, kurwa, no, nie da się spokojnie przejść tą chatą, kurwa, bo jesteś 24H7, kurwa, podłoga to lawa challenge.
No się lepi się trochę.
Wchodzisz w coś, kurwa, <laughs> nie możesz oderwać nogi.
A, piekarnika nie otworzyłeś. To ominąłeś najlepsze.
Nie otworzyłem piekarnika.
Piekarnik. No. <laughs> Tam jest kurwa wszystko.